W dzisiejszym Głosie Szczecinka, dodatku do Głosu Koszalińskiego, burmistrz Jerzy Hardie Douglas w obszernej rozmowie z Rajmundem Wełnicą kilka zdań poświęcił nam Telewizji Zachód.
Z pewnością wiele spraw będę musiał przemyśleć. Najbliższe tygodnie temu poświęcę. Jedną z rzeczy, które muszę przemyśleć, jest moja współpraca z Telewizją Zachód. To, co się stało w tej kampanii, jest niesłychane. Oto jedna z telewizji lokalnych staje się telewizją polityczną, absolutnie zorientowaną na jedną opcję, co jest niezgodne w ogóle z ustawą o radiofonii i telewizji. Rozumiem, że można lekko sympatyzować z jedną stroną politycznego sporu, są media, które są zorientowane na opozycję, ale nie robią tego tak nachalnie. Telewizja Zachód zrobiła się telewizją obrzydliwą, pełną insynuacji i przekłamań i ja będę musiał przemyśleć, czy ja w ogóle będę z nią w jakikolwiek sposób współpracował. Mam przed sobą cztery lata i nie muszę się mordować, aby spotykać się z ludźmi, którzy najchętniej by mnie wypatroszyli.
Taką wypowiedź, nie chcąc wpadać w przyjęty przez burmistrza ton, trudno skomentować, więc do sprawy na pewno wrócimy niebawem. Światowy Tydzień Przedsiębiorczości to największe na świecie wydarzenie promujące przedsiębiorczość jako postawę i podejmowanie biznesowych inicjatyw. W Szczecinku Światowy Tydzień Przedsiębiorczości zorganizowano w Zespole Szkół numer jeden.
Zajęcia, które się odbywają, odbywają się z okazji Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, jak już pan wspomniał. Światowy Tydzień Przedsiębiorczości organizowany jest po raz siódmy. I tutaj jako ciekawostkę może powiem, że bierze w nim udział w tym roku sto czterdzieści trzy państwa. To jest bardzo dużo. No i nie jest to jakaś taka uroczystość, która odbywa się tylko u nas w małym Szczecinku, tak? Ale świat po prostu w tym tygodniu tym żyje. My w szkole przystąpiliśmy do tej imprezy, że tak powiem, po raz pierwszy, ale myślę, że nie ostatni. No tydzień jak to tydzień rozpoczął się w poniedziałek i od poniedziałku mamy różne spotkania z przedstawicielami życia gospodarczego. W poniedziałek gościliśmy pana, który jest prywatnym przedsiębiorcą. We wtorek prowadziła zajęcia pani z doradztwa zawodowego na temat kształtowania ścieżki kariery rozwojowej. Środa była też ciekawa, bo mieliśmy pana z powiat- powiatowego rzecznika <laughs> praw konsumenta. Pan mówił uczniom o tym, jakie mają prawa konsumenci na rynku i żeby po prostu swoich praw na tym rynku pilnować.
Dzisiaj rozpoczyna się u nas kiermasz. Uczniowie jak gdyby taką namiastkę przedsiębiorczości poczują, tak? Czy interes się uda, czy się nie uda, czy sprzedam, czy nie sprzedam, czy może zrobić trzeba było coś inaczej, tak? A może lepiej. Także jakieś wnioski na...
Czyli można tutaj, można tutaj coś zakupić, tak? Wypieki, ozdoby świąteczne.
Oczywiście. Można kupić, można pooglądać, tak jak na jarmarku, tak? W czasie przerwy jest tutaj bardzo gwarno i wesoło, tak jak na jarmarku, tak? W czasie lekcji, kiedy uczniowie są w klasach, jest trochę spokojniej. Poza tym, że mamy jarmark, który będzie trwał dzisiaj i jutro, to odbywają się dzisiaj spotkania również z paniami z Koszalina, z Politechniki Koszalińskiej. Dwie panie są, które prowadzą wykłady, jedna na temat jak się nie dać pozornym okazjom, chwyty reklamowe na rynku. Czyli myślę, że przed świętami to jest bardzo dobry temat, bo chwytów reklamowych będzie bardzo dużo i myślę, że po prostu jak posłuchają, to może się nie dadzą wszystkim chwytom reklamowym. I jeszcze jest druga pani, która mówi o trendach młodzieżowych na rynku. Czyli taki temat marketingowy i interesujący, tak, bo jest młodzież z Technikum Ekonomicznego bierze udział w tym spotkaniu i z Technikum Organizacji Reklamy, czyli akurat uczniowie, których to interesuje. No i jeszcze
A czy, a czy, czy zapraszaliście młodzież z innych szkół, czy to jest tylko taka wewnętrzna, szkolna impreza?
pierwszy raz to organizujemy, więc zostaliśmy przy naszej młodzieży, tak? Na drugi rok zobaczymy, może wyjdziemy z tą imprezą na zewnątrz gdzieś, tak? Albo zaprosimy jakichś gości, znaczy uczniów z innych szkół. Być może, pomyślimy jeszcze o tym.
A, a pieniążki z tego kiermaszu na co będą przeznaczone? Czy jest jakiś konkretny cel?
To znaczy tak, klasy, które sprzedają y, jakieś produkty, pieniążki zarobione wezmą na konto swojej klasy. Ale mamy stoisko wolontariuszy, y, którzy swoje zarobione pieniądze y, przekażą na zakup odzieży ciepłej y, osobom bezdomnym. Czyli część, znaczy no nie część, cały ten dochód z, ze sprzedaży przeznaczą właśnie na ten cel. Taki szczytny cel. Mieli dylemat na co, bo tych celów takich charytatywnych jest dużo. No wybrali akurat przed zimą ludzi, którzy może jakąś ciepłą odzież otrzymają, to będą szczęśliwsi.
Jak wam się podoba ta akcja zorganizowana dzisiaj w waszej szkole? Można się tutaj nauczyć podstaw czy początków takiego biznesu?
Oczywiście, że można się czegoś nauczyć. Z wszystkiego coś się da zrobić tak naprawdę. Dlatego te stoiska to bardzo dobry pomysł, chociaż raz w roku u nas w szkole.
A co przygotowaliście?
E, Przygotowaliśmy gofry. Ale tutaj, Agata, pomożesz? E, Przygotowaliśmy gofry z różnymi dodatkami, z dżemem, z nutellą, z bitą śmietaną, z cukrem pudrem.
Jak schodzą?
No na razie mają bardzo małą, bardzo mały popyt, ale e, przychodzi długa przerwa, więc sądzimy, że e, przyjdzie dużo uczniów, którzy będą chętni na ciepły posiłek w środku dnia szkolnego.
A na co przeznaczycie te pieniądze, które zarobicie w dniu dzisiejszym?
Tak naprawdę zależy od tego, ile zarobimy i wtedy na pewno coś wymyślimy.
Czyli na potrzeby klasy, tak? Czy szkoły?
Yy, No na pewno na szkoły lub klasy.
W Głosie Szczecinka, dodatku do Głosu Koszalińskiego, dziś zamieszczono materiał, w którym Jerzy Hardie Douglas przeprasza Komitet Wyborczy Razem dla Szczecinka za rozpowszechnianie nieprawdziwej informacji, że głosowanie na ten komitet wyborczy jest głosowaniem na chuliganów. Przeprosiny są wykonaniem wyroku Sądu Okręgowego w Koszalinie z dnia dwunastego listopada. Od tego wyroku Jerzy Hardie Douglas odwołał się do sądu drugiej instancji, ale sąd apelacyjny w Szczecinie utrzymał wyrok w mocy. Strażnicy miejscy ukarani. Sąd Rejonowy w Szczecinku ukarał dwójkę strażników miejskich grzywnami w wysokości stu i dwustu złotych po tym, jak nagrał ich łowca fotoradarów Emil Rau, gdy jechali bez zapiętych pasów i zatrzymali się w zatoczce autobusowej. Prowadząca sprawę sędzia nie miała wątpliwości, że strażnicy popełnili wykroczenie drogowe i powinni być za to ukarani. W uzasadnieniu podano, że strażnicy powinni przestrzegać przepisów prawa, a nie stosować je tylko wobec innych. Wyrok jest nieprawomocny. Szczecinek, jakiego nie znamy, to cykl spotkań, podczas których osoby w nich uczestniczące poznają tajemnice dawnego Szczecinka. Podczas ostatniego spotkania, które odbyło się na Zamku Książąt Pomorskich, Jadwiga Kowalczyk-Kątowska, kustosz Szczecineckiego Muzeum Regionalnego, opowiadała o dawnej zabudowie miasta i jego tajemnicach. Prelekcja była wzbogacona pokazem starych rycin, fotografii i dokumentów.
W sobotę zostanie otwarta internetowa baza rodzin Szlachetnej Paczki. Podobnie jak w latach poprzednich można pomóc jednej ze szczecineckich ubogich rodzin, przygotowując dla niej specjalną pomoc.
W dniu jutrzejszym będzie otwarcie bazy internetowej, ale żeby to się stało, nasi wolontariusze musieli przez kilka tygodni weryfikować rodziny ze Szczecinka i okolic, które następnie zostały wprowadzone do bazy, do bazy Złocieńca. To jest właśnie ta różnica w tym roku, małe utrudnienie.
W dniu jutrzejszym y, trzeba będzie wejść na y, stronę w w w kropka szlachetna paczka kropka p l, następnie wybrać województwo zachodniopomorskie, następnie Złocieniec i tam będą opublikowane opisy rodzin. Naszych rodzin ze Szczecinka jest dziesięć. W dniu dzisiejszym i jutrzejszym za pośrednictwem naszych lokalnych mediów opublikowane zostaną symbole rodzin szczecineckich, po których będzie można rozpoznać nasze rodziny w bazie złocienieckiej. To tyle, jeżeli chodzi o opublikowanie tych rodzin, a w trzynastego grudnia będzie można przygotować paczkę i dostarczyć ją do magazynu, który będzie się mieścił w gimnazjum numer dwa przy Wiatracznej.
Jakie paczki należy przygotować? Co w tych paczkach powinno się znaleźć?
Wszystko będzie dostępne w opisie rodziny, którą sobie wybierzemy. Klikniemy na rodzinę, zalogujemy się i będzie wyszczególniona lista, konkretna lista potrzeb danej rodziny. Czyli wszystko, co jest potrzebne tej rodzinie, będzie wyszczególnione łącznie z rozmiarami, łącznie z wzrostem dzieci, jeżeli są to potrzebne ubranka. Czyli to nie będzie paczka typu, że dajemy co mamy albo co nam jest niepotrzebne, tylko spełniamy oczekiwania konkretne rodziny.
Czyli co, aby dowiedzieć się dokładnie, jak ta akcja będzie przebiegała, jak będzie wyglądała, wchodzimy na stronę, jeszcze raz przypomnijmy.
w w w kropka szlachetna paczka kropka p l, następnie wybieramy województwo zachodniopomorskie, dalej w związku z tym, że nie ma Szczecinka, najbliższa miejscowość to jest Złocieniec i tam będą opublikowane rodziny szczecineckie, symbole będą umieszczone w dniu dzisiejszym i jutrzejszym w ogólnopolskim, w, w naszych lokalnych mediach.
A jeżeli ktoś nie chce przez internet, może przyjść tutaj do pani i wszystkich szczegółów się dowiedzieć na miejscu.
Oczywiście może przyjść tutaj do mnie, do Sapiku, wszystko może się dowiedzieć. Ja y, wydrukuję te symbole, udostępnię i można y, samodzielnie bądź w gronie przyjaciół, znajomych przygotować taką paczkę.
Stowarzyszenie Zwolenników Mądrej Pomocy Impuls z Bornego Sulinowa wychodzi z założenia, że osoby niepełnosprawne też mają talenty i należy je rozwijać. O tym, że założenie jest słuszne, można było przekonać się podczas widowiska młodych talentów zorganizowanym w czwartek w Kinie Wolność.
Jesteśmy nowym stowarzyszeniem e, zarejestrowanym pod koniec marca tego roku, a naszym celem jest e, zapobieganie szeroko pojętym wykluczeniom społecznym. Takim pierwszym e, problemem, który postanowiliśmy w naszym maleńkim zakresie e, troszeczkę rozwiązywać, to jest problem zagospodarowania czasu wolnego dzieciom i młodzieży ze Szczecinka. Nasze stowarzyszenie ma siedzibę w Bornym Sulinowie, ale tam już inne stowarzyszenie działa na rzecz niepełnosprawności.
Natomiast wśród naszych członków jest pięć matek dzieci niepełnosprawnych. Zdiagno- mamy zdiagnozowaną potrzebę i dzisiejszą imprezą promujemy ideę otworzenia miejsca dla tych dzieci i dla ich rodzin.
Mhm. Kto bierze udział w dzisiejszym koncercie? Skąd jest ta młodzież, która występuje na scenie?
Mamy tą przyjemność że, yy, i szczęście, że wspiera nas dyrekcja zespołu szkół numer dwa imienia księcia Warcisława. To ich młodzież, yy, pedagodzy wspierają nas w działaniach i organizacji imprez. Yy, mamy na scenie też dzieci ze szkół, zdolne dzieci ze szkół szczecineckich.
Mhm. No co, liczycie na wsparcie, nie wiem, władz samorządowych, powiatu, miasta?
Wsparcie jest bardzo potrzebne, dlatego że dużym przedsięwzięciem jest powołanie placówki, w której miejsce znajdą nie tylko dzieci, ale i, i, i ich rodzice, gdzie rodzice w tym czasie, gdy inne placówki są nieczynne, będą mogli przyjść, porozmawiać ze specjalistą, czy między sobą wymienić się uwagami, a w tym czasie ich dzieci ciekawie i pod dobrą opieką spędzą czas.
No i co, taka placówka powstanie w Szczecinku? Jest pani pewna?
Zrobimy wszystko, żeby powstała.
Cóż, no to życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie.
Długie jesienne wieczory sprzyjają czytelnictwu. Zamiast siedzieć przed telewizorem, warto sięgnąć po dobrą książkę. Szczecinecka Biblioteka poleca książki, które po prostu dobrze się czyta, od których trudno się oderwać. Odpowiednio długie, motywujące i piekielnie ciekawe.
Witam Państwa po dłuższej przerwie. Na dzisiejsze spotkanie przygotowałam pięć tytułów, po które moim zdaniem warto sięgnąć. I tak zacznę od książki Moniki Matusik Przegapić życie. Bohaterką książki jest Amelia, młoda, inteligentna kobieta, która leczy się w ośrodku dla psychicznie chorych. Tam wspomina swoje życie, ale wspomina tylko te wydarzenia, które sama wymyśliła, które tak naprawdę chciałaby przeżyć. Dlaczego znalazła się w ośrodku i co kryje jej przeszłość, to wszystko w książce Przegapić życie. Proszę Państwa, książka małych rozmiarów, ale jakże bogata w treść. Serdecznie polecam Przegapić życie Moniki Matusik. Słodkich snów Anno Joanny Opiat-Bojarskiej. To powieść kryminalno-obyczajowa, której bohaterką jest dziennikarka śledcza Anna Rogozińska, która wpada na trop afery lekarskiej i stara się za wszelką cenę sprawę wyjaśnić do końca. Okazuje się, że związek ze sprawą ma najgłośniejsza afera kolejowa P R L. Co z tym wspólnego ma Anna? To wszystko w książce Słodkich snów Anno. Serdecznie Państwu polecam.
Kolejna książka nosi tytuł Przerwany rejs. Autorką jest Heike Dorsch. Jest to książka oparta na faktach. Dwoje niemieckich żeglarzy, Heike i Stefan, udają się w rejs dookoła świata. Przez cztery lata katamaran staje się ich domem. Poznają wspaniałych ludzi, przeżywają cudowne chwile do momentu, kiedy Stefan zostaje zamordowany. Heike za wszelką cenę stara się wyjaśnić tajemniczą śmierć swojego partnera. Czy jej się uda? Odpowiedź w książce. Polecam. Proszę Państwa, jako że jestem fanką piłki nożnej, dlatego dzisiaj na nasze spotkanie pozwoliłam sobie przygotować biografię piłkarza, którą napisał dziennikarz sportowy Polsatu Roman Kołtoń, a książka nosi tytuł Deyna, czyli Obcy. Uwagę Państwa chciałabym skupić na roku siedemdziesiątym ósmym. Na pewno fani piłki nożnej doskonale pamiętają ten mundial i ważny mecz Polska-Argentyna. Sędzia dyktuje karnego dla Polski. Gola strzelać ma Deyna albo Boniek. Na strzał decyduje się Deyna, niestety nie strzela. I w tym momencie chciałabym Państwu zacytować fragment książki. Są karne, które przechodzą bez echa. Są karne, które na zawsze zapisują się do historii. Ale są też takie karne, które marnują życie. I właśnie taki niestrzelony karny w siedemdziesiątym ósmym roku zmarnował życie Kazimierzowi Deynie. Proszę Państwa, biografia świetnie napisana, bogato ilustrowana. Serdecznie Państwu polecam. Deyna, czyli Obcy. Na koniec naszego spotkania chciałabym polecić Państwu książkę mieszkańca Szczecinka Piotra Rozmusa, a książka nosi tytuł Bestia. Książka opisuje mroczne wydarzenia, jakie miały miejsce w okolicach wieży Bismarcka. Oczywiście, proszę Państwa, jest to fikcja literacka, jest to wytwór wyobraźni autora. Niemniej bardzo serdecznie Państwu tę książkę polecam, chociażby dlatego, że napisał ją nasz ziomek. A na koniec dodam jeszcze tylko tyle, że książka jest do kupienia w bibliotece w cenie dwudziestu pięciu złotych. Za dzisiejsze spotkanie bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Czekam na następne. Do zobaczenia.
W czwartek w hali Zespołu Szkół numer trzy rozegrano integracyjny turniej tenisa stołowego. Turniej został zorganizowany w ramach projektu Trenujmy Razem, realizowanego przez Środowiskowy Dom Samopomocy Walentynka, prowadzony przez Fundację Przystań.
Ze szkołą numer trzy współpracujemy systematycznie od wielu, wielu lat. W tych działaniach sportowych, w różnych sytuacjach też, a ten turniej jest po raz drugi w ramach projektu Trenujmy Razem, trenujemy razem z młodzieżą. No i w efekcie potem organizujemy wspólnie turniej, najpierw latem turniej piłki siatkowej, a teraz jesienią turniej tenisa stołowego.
Jak podopieczni odbierają takie spotkania z osobami no, pełnosprawnymi, czy, czy czują się tutaj dobrze?
Ja myślę, czują się bardzo dobrze, ale myślę, że daje im takie poczucie bycia w społeczeństwie, że mogą normalnie funkcjonować, że, nie, że to nie są turnieje tylko dla, dla osób niepełnosprawnych, ale mogą też się sprawdzić w tych zmaganiach sportowych z osobami pełnosprawnymi. Myślę, że, że, że daje im to poczucie takiej większej wartości.
Yy, oprócz grania w tenisa stołowego podopieczni no, uprawiają również inne dyscypliny sportu, również w innych imprezach biorą udział.
No to tak jak już mówiłam, w, w piłce siatkowej, ale też staramy się dużo rekreacyjnych sportów uprawiać, jak Nordic Walking albo jeździmy na rowerach. No, głównie chyba właśnie jeszcze w piłkę siatkową. Chciałabym dodać jeszcze, że ten e, turniej jest w ramach projektu Trenujmy Razem, który został dofinansowany po raz drugi przez miasto Szczecinek. Zaprosiliśmy do udziału ośrodki wsparcia z Sianowa, z Bornego Sulinowa i z Turowa. No i oczywiście młodzież z zespołu szkół numer trzy bierze udział.
Zarząd Koła Wędkarskiego Jesiotr mm, zaprasza wszystkich chętnych, a przede wszystkim wędkarzy do udziału w akcji sprzątania brzegów jeziora Lipno.
Jutro w najbliższą sobotę chciałbym zaprosić wszystkich członków i nie tylko, chętnych do wzięcia udziału w akcji sprzątania jeziora Lipnica. Spotkanie o godzinie dziewiątej przy siedzibie koła, yy, ulica dziewiątego maja. Połączymy przyjemne z pożytecznym, pobyt na świeżym powietrzu, posprzątanie jeziora. Można powiedzieć, trzeba zapłacić rachunki, oddać takie w sumie, poświęcić się dla tej natury, co zrobiliśmy przez całą wiosnę, lato, jesień piękną. Teraz trzeba pomóc tej naturze, posprzątać jezioro, bo ostatnio byliśmy w zarybianiu karpia, jezioro wygląda tragicznie.
No właśnie, to wędkarze robią tak, że, że to jezioro jest zaśmiecone, tak? Tam są opakowania po, po, po karmie, plastikowe opakowania, butelki. Dlaczego tak się dzieje?
Oczywiście przeważnie wędkarze, ale nie tylko. Są znajdywane czasami wyważone śmieci w workach zapakowanych, gruzy. Wędkarz z gruzem nad jezioro nie przyjeżdża, ani z workiem zapakowanym. Dwa albo trzy worki zapakowane, zawiązane, tak jakby ktoś z wiadra wyciągnął i wyłożył.
No ale wędkarze nie są święci, tak? Pozostawiają śmieci, śmieci po sobie.
dziewięćdziesiąt procent śmieci nad jeziorem, koło jeziora, w krzakach to wędkarze, przyznaję.
No co, zachęcamy nie tylko wędkarzy, ale tych, którzy dbają o środowisko i chcieliby wam pomóc. Mogą tam podjechać na Lipnicę całkiem niedaleko i pomóc wam, tak?
Zapraszamy wszystkich chętnych. Oczywiście będzie coś przyjemnego na końcu sprzątania. Po akcji planujemy ognisko z jakimś gorącą kiełbaską.
Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza wszystkich zainteresowanych do gospodarstwa ekologicznego w Juchowie. W sobotę, to jest jutro, dwudziestego drugiego listopada od godziny dziesiątej do dwunastej trzydzieści na warsztaty pieczenia chleba. Również w sobotę zostanie rozegrany charytatywny turniej piłki nożnej Gramy dla Oskara. Początek o godzinie dziewiątej. Zebrane środki zostaną przeznaczone na rehabilitację małego Oskara, który od urodzenia zmaga się z wieloma wadami wrodzonymi. W sobotę o godzinie trzynastej Wielim Szczecinek zmierzy się z rezerwami Leśnika Manowo, a Daszbur w niedzielę o godzinie dwunastej podejmował będzie Iskrę Białogard i będą to ostatnie mecze tej rundy. W niedzielę w hali przy ulicy Jasnej odbędzie się pierwszy ogólnopolski halowy turniej piłki nożnej dziewcząt. Początek o godzinie jedenastej. W sobotę w hali Ślusarni o godzinie dziesiątej rozpoczną się mecze trzeciej ligi tenisa stołowego. Po raz pierwszy zaprezentuje się drużyna w Szczecinku, drużyna K S Lubczyk Dent Wielim Szczecinek będzie podejmować dwie drużyny U K S Champion Police. A za tydzień w hali przy ulicy Jasnej odbędzie się gala Kyokushin K jeden i M M A.
Jest to trzecia gala z kolei, którą organizujemy, z tym, że teraz połączyliśmy jak gdyby walki Kyokushin z M M A i K jeden. Startują zawodnicy ze Szczecinka również. No, atrakcją wieczoru będzie walka Pawła Biszczaka, to jest aktualny mistrz świata w K jeden Global, najlepszy zawodnik K jeden w kraju w kategorii siedemdziesiąt pięć kilogramów. Zawody będą odbywały się w szkole, w hali gimnastycznej sportowej przy ulicy Jasnej dwa, czyli de facto koło szkoły numer cztery. Od godziny osiemnastej dwudziestego dziewiątego listopada, czyli za tydzień w sobotę. Bilety już są w sprzedaży. Troszeczkę już sprzedaliśmy i jest duże zainteresowanie ludzi spoza Szczecinka.
Gdzie można kupować te bilety?
Można kupować albo w siedzibie u nas w klubie na Wyszyńskiego trzydzieści dwa w siłowni, bądź przed galą na godzinę od godziny siedemnastej będzie można kupić na hali.
Jacy zawodnicy oprócz tej gwiazdy, o której powiedziałeś, pojawią się na ringu w hali przy ulicy Jasnej?
Tak jak mówiłem, będzie startowało dwóch zawodników ze Szczecinka, Wojtek Piesik i Paweł Marusiak. Jeden się zmierzy z zawodnikiem ze Słupska. Paweł Marusiak będzie walczył właśnie z, z zawodnikiem ze Słupska, Ślędakiem Damianem. Ze Szczecinka Wojtek Piesik zmierzy się z zawodnikiem z Ustki Łukaszem Cichym. Będą walczyli zawodnicy z Zielonej Góry i, i, i z innych miast z Polski w formule Kyokushin Knockdown. I dwie pary zawodników M M A, zawodnik z Poznania, jeden z Białogardu, z Kołobrzegu, z Gdańska. No i jeszcze będzie jedna walka w formule K jeden, oprócz tego Pawła Biszczaka, o którym mówiłem, zawodnik ze Świdwina, a drugi jest z Chełmży.
Walki odbywać się będą na ringu bokserskim, a kiedy możemy się spodziewać gali, kiedy pojawi się klatka taka klasyczna?
No teraz robiliśmy wcześniej dwie gale na macie, teraz robimy to w ringu. Myślę, że następnym razem, jak, jak dojdziemy do jakiegoś konsensusu z innymi zawodnikami, klubami, trenerami, to być może zrobimy też w klatce, bo oglądalność takich imprez jest. Myślę, że to jeszcze bardziej zaciekawi ludzi i ściągnie innych zawodników. Ale powiem, że zainteresowanie występem na naszej gali jest, bo jest więcej zawodników niż, niż miejsc w tej chwili, bo mamy osiem walk, a cały czas wydzwaniają zawodnicy, którzy chcą się pokazać, wypromować poprzez takie imprezy. Będzie też tutaj brał udział na naszej imprezie zawodnik z Poznania, który już startował na K S W nawet. Sześć walk zawodowych w M M A ma stoczonych. Myślę, że też się pokaże z dobrej strony. Także jest głośno o Szczecinku, chociażby z racji takiej, że organizujemy taką galę.
No i coś, zapraszamy, tak?
Serdecznie zapraszam. dwudziestego dziewiątego listopada, godzina osiemnasta. Hala sportowa przy ulicy Jasnej na galę K jeden M M A i Kyokushin.
Mamy dla Państwa dobrą wiadomość, oczywiście dla tych, którzy są zainteresowani, zainteresowani galą sztuk walki. Mamy dla Państwa trzy bilety. Otrzymają je ci, którzy jako pierwsi wyśl, wyślą maila na, tema, na adres biuro małpa t v zachod kropka p l, a w treści wpiszą hasło bilet. Kto pierwszy, ten lepszy. I to już wszystko w aktualnościach. Za chwileczkę reklamy, a po reklamach okruchy na niedzielę.